Przede wszystkim ja ostatnio byłem na spotkaniu, gdzie siedzieli sami, znaczy było 7 policjantów. Na razie pomimo, chyba że będzie chciał, żebym opowiedział, gdzie byłem.
Dobra. Nie, mów na razie o 7 policjantach, <laughs> bo ta historia już jest niezła, nie?
Tak. I słuchajcie, to byli ludzie z 20, z 15-letnim stażem, ludzie antyterroryści, ludzie, którzy działają na misjach, ludzie, którzy działają w różnych takich trudnych, newralgicznych miejscach. I słuchajcie, oni mi dali świadectwo takie w zwykłej rozmowie. Powiedzieli, że większość policjantów w Polsce to jest prawicowa wierząca. Że to nie jest tak, jak nam się wydaje, że jak tam tłum pacyfikują policjanci, że oni nie wierzą. Nie, oni po prostu mają rozkazy, a każdy, kto był w służbach, to wie, czym jest rozkaz, prawda? To jest jedna rzecz, ale to...
Serce się rozdziera, nie? W człowieku.
Tak, ale oni powiedzieli, że oni idą za kolegą, oni nie idą walczyć z tym tłumem, tylko po prostu oni bronią swojego kolegi jak żołnierze. Ale to mnie podbudowało, to jest też wspólnota, nasza policja.
Cała rozmowa dostępna na kanale Odbudowani. Zapraszam, Karol Gnat.